W tym odcinku będzie szesnaście roślin i jeszcze parę innych rzeczy, których nawet nie wymienię. Zobaczcie sami. Na początek sansewieria. Postanowiła mi zrobić niespodziankę i zakwitnąć. Czekam na kwiaty. Komarzyca. Tak wyglądała na początku kwietnia. Zajrzymy do niej, zobaczymy, co tam się wydarzyło. Po jakimś czasie rozrosła się i w lipcu postanowiłam ją wynieść na zewnątrz. Cześć Lucyna. Znalazła mi miejsce takie trochę w cieniu, żeby się nie spaliło, nie doznała szoku. Teraz mamy sierpień, czyli miesiąc później. Zobaczymy. No, dziewczyna się pięknie rozrosła. Te łodygi są takie grubsze, takie bardziej mięsiste. No, jestem bardzo zadowolona. No, myślę, że ona też. Pięknie tutaj na, nabrała sił. A jak mowa o regeneracji, to tutaj jest zielistka, którą mój mąż postanowił zregenerować na zewnątrz i ją wyniósł, bo jakoś w domu nie bardzo chciała się podnieść. Ała! A to berberys samosiejka. A propos samosiejek, mamy ich tu sporo. To są słoneczniki samosiejki, bo zimą dokarmiam ptaki słonecznikiem. No i proszę. A to chyba będzie nawet co zjeść. Z drugiej strony domu regeneruje się, właściwie regeneruje, no wzmacnia się geranium, które w domu było takie słabe, te łodygi były takie cienkie, więc postanowiłam je wzmocnić i wynieść na zewnątrz, jak widać. Od razu się zarumieniło od słońca. Idą nowe przyrosty. Trochę zszargane jest od wiatru i deszczu. No ale jak mniemam, nowe przyrosty będą silniejsze, łodygi będą grubsze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za miesiąc. Misio tu pilnuje, żeby się wszystko zgadzało. Są tu trzy doniczki. Jedna już taka rozrośnięta, sadzonka. Druga to jest taka młoda, dopiero wsadzałam do ziemi, bo ukorzeniam geranium w ziemi. Kiedyś robiłam to w wodzie, ale strasznie wolno szło. No i tutaj taka dosyć spora. Zajrzymy tutaj za miesiąc, zobaczymy.
A tu misio na zewnątrz. Niektórzy z Was pytali, jak to jest, że mamy koty na zewnątrz i, i wewnątrz. No wychodzące są tylko trzy koty. To są koty, które były dorosłe tutaj na wsi i one do nas y, przylgnęły. No i w, w ciągu dnia mogą sobie wychodzić na podwórko, na noc są wszystkie domowe. Wracamy do domu. Tutaj mam hoję. To jest hoya, którą kupił mi mój mąż. Ja ją pocięłam i no, jest już w stanie wskazującym na wsadzenie do doniczki, ale ponieważ te sadzonki są takie różne, dziwne i strasznie nawet mocno się ukorzeniły, to trochę zwlekałam, bo nie wiedziałam, jak się za to zabrać, jak to, jak ją ogarnąć. W związku z tym najpierw ogarnęłam kalanchoe, które już raz cięłam. Tutaj widać z przodu małą sadzonkę. Tutaj, o, aż by się prosiło, żeby tą łodygę odciąć, chociaż już tutaj cięłam, więc nie wiem. Na pewno można byłoby przyciąć tą gdzieś tutaj i dosadzić tutaj na dół. Na razie jest tylko jedna dosadzona mała sadzoneczka. Tutaj mam, o, tu już tak mocno ukorzenioną. Pierwszy raz jak cięłam, to nie chciało się ukorzenić wierzchołek, natomiast ten się ukorzenił błyskawicznie i ciągle tylko dolewam wody, a korzeni już jest sporo. I wsadziłam to już poza kamerą, tak prezentuje się. Dużo się zazieleniło mocno na dole doniczki. No i przycięłam tutaj w końcu dwa wierzchołki. Ten jeden, który tutaj koty cięłam i drugi obok, więc mam dwie, będę ukorzeniać, a potem trzeba będzie zmienić na większą doniczkę. Tutaj mam inną doniczkę z komarzycą, bardzo ładną taką z wariegacją. Wsadziłam ją do kubeczka na mocz. Szczerze mówiąc, nic nie pasowało do tego kubka po herbacie, bo jest bardzo, bardzo wąski. No ale proszę, korzenie już tutaj się rozrosły, więc fajnie rośnie sobie. Oczywiście w tym kubeczku zrobiłam otwory. W ogóle muszę sobie kupić lutownicę. To będą trochę ładniejsze te otwory. Ach, tu mam jeszcze takie zgliszcza. Tak się cieszyłam, jak ją kupiłam, ale moja radość trwała bardzo krótko, bo ja nie wiem, czy ja ją ususzyłam, czy to stres po przesadzaniu, czy jedno i drugie. Któregoś dnia wchodzę do pokoju, a tu taka zaschnięta paprotka. Ja tego jeszcze nie wyrzuciłam, bo sprawdzam, czy tu może się coś wykluje, bo z doświadczenia wiem, że tak może się zdarzyć, że paprotka się odrodzi, bo już różne rzeczy przeżywałam z paprotką. Nie jedną. I tutaj mam paprotkę, która też, jak widzicie, w środku ma dużo ususzonych łodyżek liści. Ja to wszystko tam oczyszczam. To są jakieś dwie sadzonki tutaj włożone. Dużo już usunęłam, ale jest jeszcze dużo zielonych liści. Natomiast ja widzę, że ta paprotka odżywa i zaczyna się regenerować. Puszcza nowe pędy. Może tak ciężko to tutaj zobaczyć bez odgarniania, ale czekajcie, jak to nachylę dobrze, to będzie, będzie widać. O, tu jest nowy, ładny zielony.
Tam dalej już widzę w ogóle całkiem spory. A poniżej tego dużego to tam widzę jeszcze jeden młodziutki nowy pędzik idzie. Więc ja myślę, że tą dziewczyna odżyje, będzie się miała dobrze. No a z, z tamtą pięknością, no to no poczekam, zanim wyrzucę, a nuż coś tam się wydarzy. Tu kolejne, <laughs> moja porażka, jakieś zgliszcza. Też założyłam, że chyba ją przesuszyłam. W tym pokoju zrobiło się bardzo ciepło, jak zrobiło się dużo słońca na, na zewnątrz, bo ma duże okna, pokój jest nieduży i to się potrafi nagrzać. Tym bardziej, że nad nami to już tylko dach. Tutaj jest taki mały zielony listek, myślałam, że się odradza, ale szczerze mówiąc już pomyślałam, że jest po roślinie, ale to nie było to. Na końcu filmu wam wrzucę, co, jaki, jaki był powód. Tutaj mam szeflerę, to jeszcze chciałam wam pokazać. Na szeflerze odkryłam wciornastki i tej roślinie wystarczyły dwa umycia. Zresztą jak ją wyciągałam do, do mycia, to prawie mi wypadła z doniczki, bo się okazało, że jest mała bryła korzeniowa, więc włożyłam ją właśnie do tej wody i czekam, aż troszeczkę odrosną. Natomiast ta roślina to jest prawdziwa twardzielka, bo nie dała sobie, nie dała po sobie poznać, że w ogóle coś jest nie tak. Natomiast wciornastków pozbyłam się na niej błyskawicznie, już właściwie po pierwszym prysznicu. Także roślina jest super, odporna na wszystko, schefflera. W wodzie mam też bananowce, które do w metamorfozie zielonej ściany miały się znaleźć, no ale się nie znalazły i całą doniczkę musiałam wyjąć, ukorzeniam w wodzie. No jak widać z sukcesem, bo bananowce jakoś strasznie lubią się rozmnażać i odrastać. Także mam tu, mam tu trzy sadzonki, w drugiej doniczce cztery. Bananowiec wcześniej wyglądał tak. No ja nie rozsadzałam tych młodych odrostów, Rośniał, rósł taki krzaczor, natomiast po przesadzeniu słabo, słabo wyglądało to coraz gorzej, w związku z tym wyjęłam bryłę korzeniową. Ten główny pień był miękki, więc odcięłam pozostałe, które były twarde i wiadomo, bo wiedziałam, że one urosną. Rozdzieliłam je, natomiast ten główny, no niestety poszedł na kompost. Natomiast te młode włożyłam do wody, no i jak widać, mam nadzieję, że kiedyś będą takie, rosną, będą mieć już chyba z dwadzieścia bananowców. Chyba rozdam, no bo co innego tu robić. E, tutaj mam obok trzykrotkę. To też chyba w roślinnych sprawach, może tam dwójce czy trójce ją przycinałam, pięknie sobie odrasta. Na parapecie mam peperomię, tę polistną obtusifolia chyba tak to się nazywa, która pięknie się ukorzenia, tnę, ukorzeniam, zagęszczam, w kółko pracuję nad tą rośliną i ona z czasem robi się coraz ładniejsza. Tutaj nie ma listka, bo mi koty zrzuciły tą małą doniczuszkę. A tu wyrosło coś, co myślałam, że jest takim odrostem tej peperomii, ale to chyba chwast. Chyba do wyrzucenia.
Tu natomiast prawie ubiłam tą roślinę, ale odrosły korzenie, więc do wsadzenia, ale tym się chyba zajmę kiedy indziej. Natomiast tu chciałam się z tym zająć. Zamiast wyrosnąć nowe korzenie, postanowiła tu wyrosnąć nowa odnóżka tej rośliny w sansewierii cylindrycznej. I tak pomyślałam, że ją odetnę i po prostu włożę do, do wody, żeby już wypuściła swoje korzenie, ten, ten młody przyrost i już żeby żył własnym życiem. No to, yy, no to ciach, nie wiem za bardzo gdzie dokładnie, może tutaj. Tam. Tu mi ręce opadły, więc będzie chwila ciszy. Nie róbcie tak. Wróćmy do czegoś pozytywnego. Tu mam sansewierię. Przy przesadzaniu zawsze się coś tam łamie albo coś jest tam brzydkie i trzeba odciąć, no to postanowiłam to ukorzeniać, chociaż kiedyś nie ukorzeniałam sansewierii, wszystkie moje właściwie były kupione, ale właśnie to tutaj nie chce mi wyjść, bo jest, widzę, z odrostem. Tutaj dopiero co ucięłam, to się nic nie dzieje. Tutaj jest odrost, który też przy przesadzaniu mi się ostatnio oderwał, rośnie sobie, ale widzę, że jeszcze korzenie nie wskazują na wsadzenie do doniczki, więc sobie jeszcze tu posiedzą. Tu dalej ripsalis, chociaż ja wolę mówić patyczak. Poprzednie sadzonki, jak dołożyłam do rośliny matecznej, zmarniały, więc tym razem, jak się już dobrze ukorzeni, wsadzę do ziemi, do wysiewu. To najpierw do małej doniczki, a potem sobie dosadzę do rośliny matecznej. Tutaj też odcięłam takie. Na razie się nic nie dzieje. Zobaczymy. Nie mam jeszcze doświadczenia, więc nie wiem, w jakim tempie się to ukorzeni. Tu jeszcze dwa maluszki bananowców, bo czemu nie? Kolejne. I wszystko się ukorzenia. A tego wam nie pokazywałam, to uszyshreka, które ususzyłam, bo stała, stały w łazience i jakoś tam rzadko zaglądałam i tak mało podlewałam, no bo wiadomo, tego typu roślina, no i tak mało podlewałam, że aż ususzyłam. Włożyłam potem do wody. Tutaj na dole ta czarna bryła to są stare korzenie, nic tu się nie wydarzyło. Tu wyżej odrosły nowe, ale jak widać takie małe i potem się nic specjalnie więcej nie działo, więc nie wskazuje to na wsadzenie do doniczki. Natomiast tu widzę, na tych węzłach wyrastają nowe korzonki, takie malutkie. W związku z tym tak sobie myślę, że skoro one tutaj wyrastają i tam dalej jakby popatrzeć w tą roślinę, to jest ich jeszcze więcej. To jak ona jest taka chętna do wypuszczenia korzeni, to ja może ją potnę, no na przykład tu i tutaj i tu.
Mam jeszcze drugi pęd, który wygląda tak. No i też można byłoby pociąć, tak myślę. Ładne są te, te uszy Shreka. Niestety koty mi strasznie poturbowały tą roślinę, więc stoję w gablocie i później też musiałam stać pod ochroną. Postanowiłam jednak pociąć. Dzisiaj jest piękne słońce na zewnątrz, tam za plecami świeci ostro, za moimi plecami, trzydzieści jeden stopni. No ja postanowiłam ciąć, chyba, nie wiem, gdzieś tutaj. A, no właśnie, nie tak, nie tak. Hmm, śmieszne takie mini drzewka. Wracamy do hoi. No jednak no, trzeba to wsadzić. Więc do roboty. A, no tak, zapomniałam powiedzieć, bo nie każdy przecież widział odcinek o tym, jak mąż kupił mi kwiaty. To jest, to była hoya zapleciona na taki drut dookoła doniczki. A ja ją pocięłam, bo chciałam mieć hoje wiszące. Wymyśliłam, że będą dwie, żeby, żeby były w mniejszych doniczkach, no bo dużo łatwiej o ładne, małe osłonki, bo z dużymi zawsze problem. To chyba zostawię w wodzie jeszcze. Nie wsadzę, aż muszę się trochę te małe rozrosną. Już większość zrobiłam poza kamerą, natomiast to już końcówka. Starałam się być bardzo delikatna, taka precyzyjna robota, żeby nie uszkodzić tych korzeni, bo one wszystkie tak każdy w inną stronę. Więc posiłkowałam się łyżeczką, palcem. Dosyć sporo wrzuciłam tutaj ziemi, żeby korzenie po prostu nie zostały na, na wierzchu. No mam nadzieję, że liście się nie obrażą. No pięknie to wygląda. Gęsto, co?
Do drugiej mam takie sadzonki. W ogóle już wyglądają na dosyć dorosłe. Korzeni jest sporo. Bardzo się cieszę. Natomiast to chyba włożę <laughs> do wody, no bo jak to wsadzić? Jak to wsadzić? Poczekam może aż coś wyrośnie z tego więcej. O proszę, ja nie wiem, co ja myślałam, kiedy to cięłam. To chyba tak do trzymania ten patyk. No dobra. Tak czy inaczej, ja tą drugą też wsadziłam. Tak wygląda efekt końcowy. Hoya tutaj się teraz wygrzewa w pięknym słońcu. Tamte małe, jak widać, są w kubeczkach, moczą się w wodzie, jak w basenie. Hoya jest piękna i ma te liście tak piękne, i, a jeszcze te czerwone tu na początku. Ja się chyba w nich właśnie zakochałam, znaczy w hojach. Cudowne. A propos słońca i liści. Wiadomo, że liście wystawione na promienie słońca, mamy wrażenie, że są takie niebieskawe. No i ja też miałam takie wrażenie, że moja schefflera, którą tu widzicie, jedna i druga, no ta już jest po umyciu, że moja schefflera jest taka niebieskawa od słońca, więc nic nie wzbudzało moich wątpliwości, no ale akurat właśnie myłam moją miksturą na wciornastki, tam rośliny na zielonej ścianie. No i postanowiłam umyć też tą szeflerę, no i, i co się okazało, że ona była taka brudna. Boże, Agnieszka, aż sobie pomyślałam, opamiętaj się, jak mogłaś nie myć swojej rośliny tak długo. No więc, no więc ją wyczyściłam. Przy okazji profilaktyka na wciornastki. Akurat tu na szeflerze tego ich nie było. Naprawdę w ogóle to jest bardzo twarda roślina. Zobaczcie, liść umyty, a liść przed myciem. No ale i tak miałam roztwór ponownie rozrobiony, a ponieważ tamte rośliny umyłam, postanowiłam umyć całą szeflerę i po umyciu wygląda tak. No pięknie. No wiecie, olejek nim nabłyszcza, więc po prostu cudo. A, z nowych rzeczy. Byłam u, u mamy i wzięłam sobie szczepkę koleusa, który niestety przebył długą drogę w samochodzie, w bagażniku, trzydzieści stopni, więc troszeczkę się ugotował, ale mam nadzieję, że się podniesie. Więc mam tu chyba trzy czy cztery, trzy chyba szczepki. Zobaczymy, jak to będzie z koleusem. Uroczy. I jeszcze jedną mam taką sadzonkę, już tam się nie zmieściła. No zobaczymy, w jakim tempie się ukorzeni, co to z tego będzie. W następnych roślinnych sprawach Wam pokażę. Rysio, będziemy działać. Będzie unboxing kolejny.
Nie są to rośliny, żadne szczepki ani kaktusy. Nie są, nie jest to ziemia i nie są to doniczki, ale jest to coś bardzo związanego z roślinami. Bardzo się cieszę, przyszło między świętami, już się nie mogę doczekać. Bardzo mi to będzie potrzebne do roślin. Natchnęła mnie na to zielona ściana, kiedy miałam problem z doborem doniczek. Mianowicie kupiłam sobie mas- masę modelarską, czy pastę, może glinkę. Glinkę będę tworzyć. Jeszcze tego do tej pory nie robiłam, nie wiem, jak mi to wyjdzie, natomiast no już obejrzałam trochę filmów na, na ten temat, jak z tym podziałać, więc będę tworzyć doniczki, podstawki i inne rzeczy. Będzie film. To, co chciałam jeszcze Wam pokazać. No więc dopatrzyłam się winowajcy mojej zasuszonej pilei. Jak mniemam, to jest wciornastek, chociaż nie znalazłam dorosłego osobnika. Mogła to być, być też mszyca, chociaż nie wiem, co ja mam tu na palcu, może to wciornastek jednak. No w każdym bądź razie jakieś te gnoje mi tutaj zjadły prawie całą pileę. W związku z tym jedyne, co mogłam chyba zrobić, to tylko pociąć to, co najładniejsze. Po prostu wszystko zanurzyłam w wodzie, umyłam patyczkiem, włożyłam szczepki. No i zaczynamy od początku. Mam nadzieję, jeszcze coś z tego będzie. Wszystkich tych, którzy plażują i wypoczywają na wakacjach, na urlopie, pozdrawiamy z misiem. Do usłyszenia.